Zmiana opon z letnich na zimowe albo z zimowych na letnie to problem, z którym wielu z nas musi się zmierzyć dwa razy w roku. I ten ciągły dylemat, czy jest sens to robić, czy może moje letnie opony dadzą sobie radę z zimowymi warunkami, czy jednak to dobra droga do wzięcia udziału w zlocie miłośników letnich opon. A może opony całoroczne to jedyna słuszna opcja? Zobaczmy, co mówią testy i zdrowy rozsądek. Rozróżniamy trzy główne rodzaje opon samochodowych, jeśli chodzi o warunki pogodowe i temperaturowe, do których zostały przeznaczone. W teorii opony letnie zapewniają największą przewagę w warunkach suchych i wysokich temperaturach. Opony zimowe najlepsze rezultaty dadzą w warunkach mokrych, śniegowych i błotnych, kiedy średnia temperatura utrzymuje się poniżej tych 7 stopni Celsjusza. Dadzą radę tej całej paci, którą widzimy po tym topniejącym białym kurę. No i opony wielosezonowe, zwane całorocznymi, będącymi kompromisem, powinny sobie poradzić w każdych nieskrajnych warunkach. Czy można jeździć oponami zimowymi latem? To trochę tak, jakbyście chcieli brać apap noc w dzień, no ale dobra, nie oceniam. Im niższa temperatura, tym guma staje się twardsza. Mieszanka opon zimowych dostosowana jest do pracy w niskich temperaturach, stąd też jest bardziej miękka, elastyczna, podatna na odkształcenia niż ta w letnich czy wielosezonowych. To zapewnia znacznie lepszą przyczepność w zimowych warunkach temperaturowych. Przez to jeżdżąc nimi na przykład w 30-stopniowym upale, ich bieżnik będzie się zużywał znacznie szybciej, zwiększymy zużycie paliwa samochodu, a efektywność hamowania i skręcania będzie gorsza w suchych warunkach. Ale można.
Jeszcze jak?
Czym się różni opona letnia, zimowa i wielosezonowa? Oprócz tego, że składem mieszanki, to przede wszystkim kształtem bieżnika. Będzie się on różnił w zależności od modelu danej opony. Najbardziej rozbudowane mają zimówki. W nich znajdziemy, ale także również w wielosezonowych, jak na przykład w tej, lamele, czyli takie bardzo wąskie szczeliny, zygzaczki najczęściej. Rozwierają się przy kontakcie z nawierzchnią, dzięki czemu poprawiają przyczepność na śniegu i lodzie, wgryzają się w ich powierzchnię i na przykład przełamują napięcie powierzchniowe z wodą. Mamy także różnego typu wyżłobienia biegnące po całym obwodzie opony i one mają za zadanie głównie poprawić odprowadzanie wody. W zimówkach i wielosezonowych będą one głębsze i bardziej rozbudowane niż w letnich, po to, aby zwiększyć przyczepność na mokrej nawierzchni i zmniejszyć szanse na aquaplaning, czyli kiedy opona zamiast toczyć się po nawierzchni tak jak powinna, na przykład asfalcie, to robi to po poduszce wody, przez co tracimy przyczepność. Niedobrze. Dzięki głębokim kanałom opona wywiera też większe siły, ścina na przykład taki śnieg i błoto, po którym jedziemy, oraz pozwala więcej przemycić go w swoich szczelinach. Z tego też względu ważne jest, aby nie piłować bieżnika opon zimowych aż do tych regulaminowych 1,6 mm, ale pomyśleć o wymianie już przy tych 4 mm, gdyż po prostu wydajność takiej opony zaczyna wyraźnie spadać. Opona jest też często projektowana pod jeden kierunek jazdy. Wtedy trzeba ją zakładać na felgę zgodnie ze strzałką na jej boku. Tym samym jazda na takich oponach do tyłu, na wstecznym, no jest niestety bezwzględnie zakazana. Naprawdę. Meganka, którą tutaj widzicie, została zakupiona przeze mnie w maju tego roku i wówczas była ona na oponach zimowych, które były wyprodukowane ponad 20 lat temu. Polskie prawo co prawda nie narzuca minimalnego wieku oponom, na których muszą jeździć nasze samochody, ale zalecenia są takie, żeby je wymienić maksymalnie po 10 latach, a niektóre źródła mówią już o 6 latach. Ja osobiście nie jeżdżę jakoś super dużo, dlatego nie chcę sobie zawracać gitary tą dwukrotną zmianą ogumienia w ciągu roku, dlatego zdecydowałem się na wymianę obecnych letnich opon na wielosezonowe. Tutaj akurat firmy Nexen, model N-Blue Four Season, które zostały mi dostarczone przez sklepopon.com. Jeśli potrzebujecie opon albo felg do swojego samochodu, to na pewno znajdziecie coś dla siebie. No, wybór jest naprawdę duży. Link jak zawsze w opisie pod filmem. To, na co myślę, że warto zwrócić uwagę przy zakupie opon, jest okres gwarancji. Na niektóre jest 5 lat, inne 7 lat, a na jeszcze inne 3 lata. Myślę, że to może nam pokazać, na ile mniej więcej taka opona będzie nam starczyć. A co mówią testy opon? Zobaczmy na kilka testów porównujących opony letnie, zimowe i wielosezonowe. I z góry mówię, że jeśli myślicie, że opony letnie sobie spokojnie poradzą w ostrej zimie, to opowiedzcie, gdzie jedziecie, a ja pójdę was nagrać. W tym krótkim teście sprawdzono opony letnie, opony Michelin Cross Climate, będącymi wielosezonowymi, inne wielosezony i zimowe. Jak widzicie, na śniegowym wzniesieniu letnie nie dały rady, a najlepiej poradziły sobie, kto by pomyślał, opony zimowe. Ale wielosezony też uzyskały dobry wynik, dość zbliżony do zimówek. 2 lata temu kanał Tire Reviews udostępnił dość dużą porcję wyników z testów prowadzenia auta, przyspieszania, hamowania na różnych nawierzchniach. Porównywał przede wszystkim opony wielosezonowe z zimowymi. W skrócie, najlepsze wyniki na podłożu śniegowym zajęły opony zimowe, z czego o dziwo na drugim wielosezonowe, które widocznie polubiły się ze śniegiem. Przepaść się pogłębiła w hamowaniu i przyczepności, bo zimówki poradziły sobie jeszcze lepiej niż wielosezonowe i tutaj one szczególnie przodują.
I to są różnice rzędu paru dziesięciu procent. W prowadzeniu samochodu na mokrej nawierzchni z kolei podium zajęły opony wielosezonowe, choć ogromnej różnicy między zimówkami nie było. W warunkach suchych również prowadziły wielosezony, ale różnica pomiędzy zimowymi była na poziomie maksymalnie paru procent. W kolejnym teście z 2022 roku dodatkowo wprowadzono opony letnie i zimowe jako punkt odniesienia dla wielosezonowych. Niestety w teście nie podano konkretnego modelu tych opon, ale najprawdopodobniej są to jakieś opony premium. Na śniegu podczas hamowania, przyczepności i prowadzenia najlepsza okazała się zimowa, choć wielosezonowe też bardzo dobrze sobie poradziły, no a zdecydowanie najgorzej letnia, która potrzebowała dwa razy więcej drogi, aby wyhamować. Na suchej nawierzchni wygrała opona letnia, przegrała zimowa, która potrzebowała 10 metrów więcej w stosunku do letniej, aby wyhamować. Z kolei na mokrej nawierzchni wygrała opona letnia i na dalszych miejscach plasowały się wielosezony i zimowa gdzieś w środku tabeli. W razie co podlinkuję Wam te badania w opisie, jakbyście sobie chcieli je dokładniej przeanalizować. Zatem to, czy lepiej jest mieć dwa komplety opon, które zmieniamy w ciągu roku, lub jeden wielosezonowych, według mnie zależy. Jak często używa się samochodu zimą i jakie robi się przebiegi, czy są to tylko krótkie wypady na zakupy, dojazdy do bliskiej pracy i ogólne poruszanie się tylko po mieście? Czy warunki panujące zimą nie są ostre, czy może mamy jednak do czynienia z obfitymi śnieżycami i dużymi mrozami? Według mnie wniosek płynący z testów jest taki, że w większości opon wielosezonowych bliżej jest do opon zimowych niż do letnich oraz to, że w miejscach, gdzie lato jest gorące, a zimy bardzo zimne, najlepszym rozwiązaniem pod kątem bezpieczeństwa są jednak dwa komplety opon, jeden letnich, drugi zimowych. Natomiast tam, gdzie warunki klimatyczne nie różnią się od siebie tak bardzo na przestrzeni roku, opony wielosezonowe mogą być dobrym wyborem, choć oczywiście to też zależy, który konkretnie model takich opon. Bo na przestrzeni ostatnich lat możemy zauważyć, że nasze polskie zimy stają się coraz cieplejsze i mało śniegowe, coraz mniej jest tej zimy w zimie, prawda? Może być tak, że jak mało jeździcie, to nie zdążycie zużyć bieżnika opon zimowych i letnich, a będą już miały te 8-10 lat. Też trzeba liczyć koszt wymiany kół lub opon, zakładając, że macie tylko jeden komplet felg. Jeśli jednak jeździcie dużo, powyżej tych 8-10 tysięcy kilometrów rocznie, w długie trasy, tereny, które nie zawsze są dobrze odśnieżone, Lubiąc przy tym jeździć dynamiczniej, być może warto zainwestować w osobne zimówki i letnie. A wy jak uważacie, warto iść w stronę opon wielosezonowych, czy jednak korzystniej jest mieć dwa osobne komplety na zmianę? Może polecacie któryś konkretny model opon? Podzielcie się tym w komentarzu. Pamiętajcie także o ocenie tego filmu oraz subskrypcji kanału. A tymczasem trzymajcie się i cześć!
Like a burning man, I serve my time doing the best I can. But I don't want no sympathy.
Huh?